Ty, Dejvid, a jak ci idzie w szkole generalnie? Masz...
Dzisiaj dostałem 4 jedynki.
Wysłałem ci ten.
Naprawdę. Mój życiowy rekord.
Na privie.
Nigdy gorzej nie było, jeśli chodzi o szkołę i oceny.
Siemano, czym się...
Czekaj. Ale za co dostałeś te jedynki?
Ze sprawdzianów i za prace domowe.
To czemu nie odrabiasz lekcji?
No z czego ty tak szybko sprawdzian miałeś?
Zapomniałem jak.
Ty, wziąłem ci schaba, Dzięki.
Ja już miałem z 10 sprawdzianów. 3 z matematyki i jeszcze z czegoś.
Co ty gadasz? Ty, jak 3 z matematyki? Nie można tak.
Ale jest progres, jest progres. Na dwóch ostatnich nie napisałem nic, a na tym, w sensie tym ostatnim napisałem jedno zadanie dobrze.
O kurwa. Czekajcie, ja muszę coś...
Ale cóż, jest jak jest, tak?
Ty słyszałeś, ile pizd już ma?
Dejvid, ile masz jeden?
Pobrałem nawet dziennik z tej okazji.
Poka.
Pochwal się, ile masz jedynek.
O kurwa ty!
Pokaż to, kurwa.
Wykładnicza to wychodzi 1-0, kurwa.
No, ale widać, że sportowy, kurwa, zakapior, człowieku.
Szósteczka!
Szóstka z WF-u jest, świeca napierdalana.
<laughs> O kurwa, tam same lufy były.
Bieganie.
A co powiedziałeś po rosyjsku, że dwóje dostałeś?
Przeczytałem literka po literce, dwa zdania. Ja alfabetu dobrze jeszcze nie znam.
A +1 z historii, to coś zaplusowałeś.
Nie, tam przysięgam, że tą kartkówkę jedna z lepszych, którą napisałem i mi da jedynkę plus.
No, w tym roku na pewno, bo ja masz same pały.
Jak tu jest napisane w tej historii, że to jest za odpowiedź?
To była kartkówka, którą się godzinę pisało, a ja myślałem, że to jest na 5 minut.
A pizda z matmy z kartkówki za co?
Za jakieś liczby dziwne.
Czy mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem pizd masz.
Bo z polskiego z człowieku jest egzamin, na czerwono podkreślone, brakowało mi punkta i było zadanie opisz oświecenie w Polsce i tam było weź pod uwagę teatr i czasopisemnictwo i się okazało, że punktuję tylko odpowiedzi, co opisują teatr i czasopisemnictwo, a ja opisałem oświecenie.
Idzie komuś gorzej niż tobie?
W całej szkole.
Pytanie, czy się da gorzej, kurwa, bo same jedynki.
Podjeba.